Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj film o rolnictwie. Taki szybki. Spójrzcie. Gotowe już mamy wały. Wczoraj robiliśmy wały. Znaczy wały, zagony. Robiliśmy zagony. Pole 60 arów. Folia czarna, 1,20 m szerokości. Zagony były robione specjalną maszyną, która od razu rozwija folię. Rozwija nawadnianie pod folią. No i mamy gotowe zagony. No i zgadnijcie pod co. Zaraz wam powiem. Na pewno nie pod truskawki. Na pewno nie pod ogórki. Tylko ruszam w tym roku z taką nową produkcją w moim małym gospodarstwie. A mianowicie będzie to arbuz. Sadzę w tym roku 60 arów arbuza na próbę. Zobaczymy, jak ta produkcja wygląda, jaka jest sprzedaż tego arbuza, czy są chętni. No, podobnież w Polsce teraz klimat się ocieplił i bardzo fajnie wychodzi arbuz. Trochę klientów na niego już w Polsce jest, grupy producenckie i tak dalej. Dlatego zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to się uda ta produkcja w tym roku. Mieliśmy sadzić tak na gołej ziemi, ale po rozmowie z pewnym doradcą, który zajmuje się arbuzami, znaczy arbuzami bardziej dynią, ale wie mniej więcej, jak wygląda produkcja arbuza. Także podpowiedział, żeby lepiej by było, jakby go zrobić na zagonach foliowych. Wtedy on ma cieplej, lepiej rośnie. Środki potem wyrównamy czymś, jeszcze nie wiem czym, no ale spróbujemy czymś wyrównać. Jakimś kultywatorem. I środki wyłożymy starą włókniną z kapusty. O, tu mam jeszcze kapustę. Tam deszczownia chodzi. O, deszczownia podlewa. Zaraz wam pokażę kapustę z bliska. I mam starą włókninę, już porwaną, nieużywaną. Także środki wyłożymy włókniną, żeby się arbuz nie brudził.
Bo podobnie jak pada deszcz, to ziemia odbija i bardzo go brudzi, jest bardzo zmęczony ten arbuz, źle wygląda. No i zawsze będzie cieplejsza ziemia. No i mówię, nie będzie się tak brudził. No i zobaczymy, jak to wypali mi w tym roku. Rozstawa będzie 60 na metr. 60 krzaczek od krzaczka, a metr między rzędami. Bo taką miałem maszynę do robienia zagonów. Bardzo fajna maszyna. No nie miałem wczoraj czasu, żeby nagrać chociaż krótki film, jak to się robiło, no ale tak jest. No i chodźcie, przejdziemy do kapusty. Zobaczycie już, jaką mam kapustę w tym roku. Już w poniedzieli planuję pierwsze cięcie. O, zobaczcie, jakie główeczki już fajne się tworzą. O. O, już jest taka jak moja ręka. Niektóre są większe. O, tak jak tamta już jest większa. Czy tutaj ta. No już moja ręka jest coraz mniejsza przy niej. No i tutaj mam taką kwaterkę kapusty 5000, 500 brokuła i 2,5 tysiąca kalafiora tam z tamtej strony, obok deszczowni. No a tam dalsze nasadzenia właśnie się podlewa. No i już zaczynam powoli sezon. Spójrzcie, jaki piękny towar się szykuje. 30 ciągle w użyciu, nie ma dnia, żeby jej nie odpalać. No i tak to wygląda. Deszczownia i całe moje pole tutaj, gdzie będzie arbuz i kapusta. Kapustę mam na dwóch polach. Także zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do śledzenia, do dawania łapek w górę, do dawania komentarzy. Jeśli wiecie coś o uprawie arbuza, proszę napiszcie w komentarzach, żebym wiedział, żebym nie popełnił żadnych błędów. No i był zawsze troszeczkę do przodu z wiedzą. Także powtarzam jeszcze raz, jak możecie, subskrybujcie mój kanał, będę pokazywał cały wzrost arbuza, jaki tu będzie na tych zagonach. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. No i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dobra, cześć, dzięki, pozdrawiam.